Tak, witam Was serdecznie. Świąteczna. Świąteczna, za chwilkę będzie święta, święta i po świętach. Widzicie, ja nawet moją dekorację tutaj zmieniłem za mną. O, to nawet bardziej chyba trzeba troszkę może w kadrze przesunąć, ale tak. Po nowym roku zacznę czytać z książki pana Tomasza, z tej, którą za mną widzicie. Będą poważniejsze tematy. Dzisiaj będzie lekko świątecznie, nie będę wam ciężkimi biochemicznymi rzeczami głowy zawracał przy świętach. Mam dzisiaj taki przygotowany fragment z pana doktora z unikalnej książki. Pytacie mnie tam w mailach, z jakiej to książki, z czego ja to czytam. To dla tych, którzy nie pamiętają, co mówiłem we wcześniejszych nagraniach, bądź nie słyszeli, bądź nie oglądają moich wcześniejszych, tylko tak świeżo na świeżo włączają. To jest krótka instrukcja obsługi człowieka pana doktora Jana Kwaśniewskiego. I ja wszystkie generalnie czytanki, które w moich filmach słyszycie, pod spodem jest podane źródło, z czego korzystam. Nawet jeżeli czytam coś z internetu, to pod spodem podaję, pod filmem podaję link, gdzie każdy może sobie temat poszerzyć, sprawdzić, od nowa wszystko przemyśleć. Po mojej prawej stronie chcę Wam teraz pokazać, żeby nie zapomnieć, żeby się nie spieszyć potem zbytnio. To jest praca, która będzie za chwilkę wystawiona, te trzy prace razem w tej czarnej ikeowskiej ramce z takiego kompozytu. Bez szybki, tylko będzie tworzywo sztuczne, żeby to się nie rozbiło podczas transportu. Już miałem takie doświadczenia, gdzie albo prace znikały, co okazywało się, że najprawdopodobniej praca została, szkło zostało stłuczone i firma kurierska, żeby nie ponosić dużych konsekwencji uszkodzenia pracy, to udaje, że praca zaginęła i to się już zdarzyło mi kilkakrotnie. I teraz postanowiłem, że te prace, które są, idą jako niby, znaczy, które mają być, powinny być oszklone, są z tworzywem sztucznym z przodu i wtedy jest to dość bezpieczne i to rzeczywiście się sprawdziło. Był taki kiedyś kierunek sztuki, jest do tej pory w malarstwie abstrakcyjnym, który za cel, za zadanie w przedstawianiu, w malarstwie stawiał sobie brak przedstawiania. Malarstwo to polegało na tym, że tak namalować obraz, żeby on nic nie przypominał, żeby on nic nie przedstawiał, żeby Była to kompozycja barw, kompozycja pewnych struktur, które nie mają nic przypominać. Jak zaczynają coś przypominać, to już nie to. Był taki trend i tak jak Wam wspominam, jest i ja bardzo mi się to kiedyś podobało, gdy wiele lat temu o tym usłyszałem. Jak można coś namalować, żeby to nie było coś, żeby było to zupełnie oderwane od tego, co widzimy i było też oderwane od tych marzeń sennych, czy tego snu na jawie, czy wyobraźni jakiejkolwiek. Żeby była to tylko i wyłącznie barwa, formy, które nic nie przypominają i okazało się, że jest to dosyć trudne, że trzeba by było mieć zawiązane oczy i coś bazgrolić, ale to zupełnie przecież nie o to chodzi. O to chodzi, żeby świadomie zrobić coś, co nic nie przypomina i do niczego nie nawiązuje, a równocześnie coś, co istnieje, coś, co posiada spójną strukturę, gdzie nic z tego nie wychodzi do przodu, nic nie cofa się do tyłu, gdzie nie robi się płaszczyzna wielowymiarowa i to jest trudne. I ja sobie pomyślałem, że takie coś zrobię, że coś takiego od nowa znowu namaluję po wielu latach i powstał ten obraz, który jest za mną i który dzisiaj zamierzam wystawić dla Was do końca roku na licytacji od tej tak zwanej złotówki. Obraz jest namalowany na papierze, to nawet nie jest papier, tylko to jest bawełna stuprocentowa, która, znaczy papier bawełniany stuprocentowy, bez domieszki żadnych tam wiórków drewnianych, bardzo gruby, więc to są trzy obrazy namalowane na jednej dużej kartce tego czerpanego, jednego z najlepszych na świecie papierów. To jest jedno i teraz przejdę do cytatu. A zaraz, zanim go przeczytam, to chcę Wam coś o tym cytacie powiedzieć. Moja jedna noga, moja jedna część mojej osoby urodziła się w głębokiej komunie. Początek lat 70. to moje dzieciństwo, więc widziałem ten kraj pogrążony w szarości, w mgle, w amoku. Kraj, gdzie wszystkiego brakowało, gdzie każda rodzina, każdy marzył, żeby cokolwiek przytachać do swojego domu, zgromadzić, gdzie powstawały te symptomy chomicze, które trwają potem przez następne dziesięciolecia i których ciężko się pozbyć każdemu, kto jedną nogą wyrósł w tej komunie, gdzie nic nie było, gdzie wszystko było marzeniem.
Ale w tej wielkiej, zacofanej, w tej szkarłatnej komunie były domy kultury, kwitło życie artystyczne. Ludzie przychodzili do siebie, odwiedzali się bez wcześniejszego zaanonsowania, bez wcześniejszego ustalenia przez telefon komórkowy, czy mogę przyjść, czy nie mogę przyjść. No mnie zdarzyło się tak ostatnio, kiedy postanowiłem odwiedzić mojego przyjaciela i nie zaanonsowałem się komórką, tylko po prostu przyjechałem, pokonałem te prawie 50 kilometrów, zastukałem do drzwi i mój przyjaciel, który również pochodził z tamtego czasu, był bardzo zdziwiony, dlaczego ja wcześniej nie zadzwoniłem, bo dla niego to była krępująca sytuacja, że ja go odwiedzam. I ja pytałem się, no to jak to? To czasy aż tak daleko odbiegły od tego, co to kiedyś w dzieciństwie i w późniejszych latach mieliśmy na co dzień. Zmieszał się troszkę rzeczywiście. No i zaczął się śmiać, nie? Bo faktycznie tak teraz jest. Bez anonsu telefonicznego, bez wcześniejszego ustalenia, no to nasze życie już być takie, jak kiedyś było, nie może. Spróbowałem sobie nawet kiedyś nie wziąć telefonu ze sobą, jadąc do Krakowa celowo. Raz. Powiem wam, dyskomfort straszny. Przyzwyczajenie do tej szpiegującej maszyny potworne. Zaraz się wydaje, że a cóż, coś się może stać, coś się wydarzy na drodze, coś się zepsuje. 100 tysięcy dziwnych pomysłów, które roją się w głowie i poczucie jakiegoś zagrożenia. Tak jakby ten telefon to była moja ostoja, to było coś, co stabilizuje moją psychikę i spokój ducha. Kiedyś tego w ogóle nie było. Nie było telefonów komórkowych, był jeden telefon nieraz na klatce, a nieraz jeden tylko w bloku stacjonarny i było bardzo dobrze. I wszyscy żyli, wszyscy funkcjonowali, wszyscy wychodzili na podwórka, nikt się nie martwił, że coś się tam stanie. I w tym naszym wspaniałym kraju nastąpiły takie zmiany. I uważam, że to nie są zmiany, które idą w lepszym kierunku. Te zmiany nie poszły w dobrym kierunku. Wspomniałem Wam w nagraniu wcześniejszym, że byliśmy eksporterem najlepszych na świecie mięs, najlepszych na świecie surowców. Mieliśmy praktycznie, ta baza surowcowa była idealna, wręcz przygotowana pod wprowadzenie żywienia optymalnego, ale inne ościenne kraje i nie tylko ościenne po prostu nas ograbiały sukcesywnie z tego, abyśmy zamienili to najlepsze jedzenie na tanie cukrowe, piękne, kolorowe dziadostwo, które miało za zadanie, bo takie zadanie było gdzieś tam u góry postawione docelowo, spacyfikować naszą wolność, spacyfikować nasze myślenie.
I ten cytat, który wam teraz tutaj przygotowałem, troszkę o tym mówi. To jest, ale to mówi o tym pan doktor. Pan doktor mówi to w sposób taki subtelny, zawoalowany lekko, ale zrozumiecie po tym moim wstępie do tego wysoką kulturę pana doktora, który tutaj napisał to, żeby nikogo nie obrazić, żeby nie obrazić tych, którzy chcieli tą nową Polskę, ten nowy kapitalizm tutaj zasiać i zasiewali go. To lepsze, to kolorowe, to bardziej wolne i otwarte, nie? Gdzie jedna najsłuszniejsza rozgłośnia europejska sączyła się niechciana przez służby specjalne, przez milicję, niechciana tutaj, a ona sączyła się z tego środka Ameryki, z tego kraju wolności. I jeszcze przypomina mi się do tego, co mówię teraz, taka sugestia ojca tego demona z Nowej Huty, tego kosmity albo tego świętego, który mówił, że to była wypowiedź jego na temat systemu komunistycznego, tego dziadostwa, w którym tkwiliśmy w czasach PRL-u głębokiego. I ojciec powiedział tak: ten system byłby całkiem znośny, ten komunistyczny, gdyby zmieniono parę rzeczy w nim. Parę. Nie parę dziesiąt, tylko użył słowa parę. Parę rzeczy wystarczyło wtedy, mówi tak, wystarczyło tylko zmienić parę rzeczy i byłby to całkiem znośny system. Ciekawe, czy w tym systemie, który teraz jest taki również nawet nie całkiem znośny, tylko taki wspaniały, ile trzeba by było zmienić, żeby w tym systemie, w którym teraz żyjemy, w tej nowej naszej rzeczywistości, ile trzeba byłoby zmienić, żebyśmy byli szczęśliwi. Zwyczajnie szczęśliwi. No dobra, koniec Piwowarczyk twojego tutaj przeciągania, ale czytaj, czytaj. Po spotkaniu z Polakami w Chicago w 1999 roku prezes Bractwa Optymalnych Oddziału Chicago pan Tomasz Zieliński zaproponował mi napisanie możliwie krótkiej książki o żywieniu optymalnym, przeznaczonej dla Polaków w USA i w Kanadzie. Książka powinna zawierać możliwie dużo informacji w możliwie małej objętości. I tutaj cytat, pan doktor wziął w cudzysłów. Bo Polacy w Ameryce pracują dużo i ciężko i nie mają czasu na czytanie. Koniec cudzysłowiu. Argumentował, tak napisał pan doktor Kwaśniewski. Tak argumentował pan Tomasz Zieliński. Jeszcze raz to końcówkę wam przeczytam, żebyście potem mieli porównanie z tym odbiciem, co zaraz będzie tutaj, co pan doktor tutaj napisał.
Książka powinna zawierać możliwie dużo informacji w możliwie małej objętości, bo Polacy w Ameryce pracują dużo, dużo i ciężko i nie mają czasu na czytanie. Polacy w Ameryce pracują dużo i ciężko i nie mają czasu na czytanie. Po to wyjechali do Ameryki, żeby pracować tam dużo i ciężko i nie mieć czasu na czytanie. To był cel wyjazdu. I co pan doktor na to dalej? W czasach tak zwanej, i tu w cudzysłów wzięte, demokracji ludowej, większość Polaków pracowała lekko i krótko, pan doktor pisze, więc mieli dużo czasu na czytanie i potrafili ten czas wykorzystać. Fajne, nie? Fajne zestawienie. Mamy tak, ten idealny kraj, ten za oceanem, ten opiewany w legendach, w mitach, w kolorowych opowieściach, bo Polacy w Ameryce pracują dużo i ciężko i nie mają czasu na czytanie. I tą demokrację ludową, tą szarą, brzydką komunę. Większość Polaków pracowała lekko i krótko, więc mieli dużo czasu na czytanie i potrafili ten czas wykorzystać. Może dalej jeszcze trochę. Taki mały fragmencik dalszy. Stopniowe wprowadzanie gospodarki opartej na prawach obowiązujących w kapitalizmie powodowało stopniowy przyrost liczby Polaków nie mających czasu w ogóle i nie mających w szczególności czasu na czytanie. Zauważcie, co się zaczęło dziać, co pan doktor tutaj przemyca delikatnie. Stopniowe wprowadzanie gospodarki opartej na prawach obowiązujących w kapitalizmie. Co ten kapitalizm nam dał? Co zaczął dawać? Co zaczęliśmy zauważać, gdy powolutku, małymi kroczkami ten wielki kapitalizm tego świata zaczął wciskać się w szczeliny naszego codziennego świata? Ano spowodowało to stopniowy przyrost liczby Polaków, czyli zwiększenie ludności. Wiecie, ludzie rozmnażają się jak króliki wtedy, gdy źle jedzą. Nie mających czasu w ogóle i nie mających w szczególności czasu na czytanie. Potem dochodzi ten etap, gdzie nawet gdyby chcieli przeczytać, to nie rozumieją, co czytają, nie mówiąc o tym, że nawet nie wiedzą, co czytać. Bo podana papka im jest taka, że to jest zupełnie nie to. I takimi ludźmi, takimi królikami łatwo rozmnażającymi się, to ja wiem, czy to jest łatwe sterowanie. Tego tym nawet sterować nie trzeba, to się tylko zagania w prawo, w lewo. Dzisiaj jest promocja Black Friday, wszyscy wydajecie i wydają więcej niż potrzebują. Potem to wszystko wala się po śmietnikach, powyrzucane. Tak samo jak ta nasza ekologia, którą w tej chwili wprowadzono. Wprowadzono ekologię, która powoduje przyrost gór śmieci jeszcze większych, które mieliśmy. W tej złej komunie była sprawa prosta. Nie było tworzyw sztucznych, które służyły do pakowania Po prostu nie było. Było szkło i papier. Nawet kapusta kiszona była w torebce papierowej, którą można było złożyć, spalić. Albo wyrzucić na dwór albo na pole, jak to mówią u mnie w rejonie, i się to za chwilkę rozłożyło. Nie było śladu po tym. Nie było żadnych petów, tych polietylenowych różnych. Po co to było? Nie było takiego czegoś. I świat istniał. Świat istniał i Polaków było więcej niż teraz. I dało się to zrobić. Dało się zapakować mleko w szklaną butelkę z zatyczkiem aluminiową, prawda? I funkcjonowało to. Te butelki dało się odwieźć, umyć. Nawet kryniczanka była pakowana w szklane butelki, bo innych nie było. To było takie złe? Może trzeba byłoby pewne rzeczy z tej złej komuny zaadoptować do naszej współczesności, a chorą patologiczną pogoń za pieniądzem, za utratą czasu wyeliminować, cofnąć tą rzecz, wyciągnąć to z komuny, to co było tam, czego tam było więcej. Może trzeba przywrócić te domy kultury, gdzie młodzież mogłaby spędzić sympatycznie czas z rówieśnikami i to jeszcze na czynnościach takich, które lubią, niekoniecznie przesiadywać na lumpiarskich ławkach przed klatkami albo w klatkach, nie? W tych wielkich blokach. Ja w takim bloku wyrosłem, w takim mrówkowcu, 10 pięter tam było, prawie 400 mieszkań. Czasy piękne, ale wiem, co się tam teraz dzieje, nie? Już teraz tam nie mieszkam, w tej chwili jestem wieśniakiem. Już ten czas jest zupełnie inny. Wtedy było miejsce, gdzie samochody parkowały, kto miał. W tej chwili nie ma gdzie zaparkować, mimo iż Nowa Huta jest piękna i szeroka. Dobra, słuchajcie, życzę Wam miłego dnia, życzę Wam dużo uśmiechu, dobrego bilansu dziennego. Tego to Wam nie życzę, ale to żeby była dobra. I do następnego razu. I zapraszam na licytację złotówki. Zaraz wyrzucam. Pa.